Dwudziesta piąta kolejka Polskiej Hokej Ligi. Witamy Państwa z Torunia i zapraszamy na trzecią odsłonę w tym sezonie derbów Północy. Energa Toruń kontra Lotos P K H Gdańsk.
Na razie. No właśnie, no właśnie, tak jak wspominałem, nieprzypilnowany, nieprzypilnowany gracz drużyny yy, gdańskiej, zupełnie wolno stojący, pewnie w powtórce to zobaczymy, zmienił, zmienił lot krążka po strzale z linii niebieskiej, proszę zauważyć.
Młody zawodnik drużyny z Gdańska Igor Smal, strzelcem pierwszej w tym pojedynku bramki dla drużyny z Nadmorza.
Pewnie dlatego miał tylko epizod jakiś mały. No, Torunianie, piękny strzał tutaj z linii niebieskiej. Torunianie kontratakują, bardzo dobre krosowe podanie do Sadretinowa. Sadretinow bardzo dobrze wprowadza krążek. Jeszcze raz, jeszcze raz poszukał tutaj toruńskiego obrońcy. No, widzimy, że dużo strzałów oddają Torunianie z linii niebieskiej. Jeszcze raz. Piękne podanie Michała Kalinowskiego. Bartek. Piękna, naprawdę wyśmienita akcja.
Przed nami druga tercja pojedynku miejscowej Energii z Lotosem P K H Gdańsk. Po pierwszej tercji gdańszczanie prowadzą w Toruniu jeden do zera.
Odzyskaliśmy krążek jeszcze raz. Próba strzału na bramkę. Odbity krążek, no dos- wyśmienita sytuacja.
Strzelcem bramki Jegor Fiofanow.
I jest.
Tak, zobaczmy. Tutaj wjeżdża Fiofanow i właśnie w tym momencie umieszcza krążek w siatce.
A tak. No ale od, od dłuższego czasu nie, nie widzimy tutaj Piotrka Naparły. Nie wiem, czyżby... O, dwa strzały takie tutaj Patryk Speśny y, popisał się dobrym refleksem. Wrzucenie krążka na najeżdżającego Fiofanowa. Sierguszkin. Podanie. No, mogło to się skończyć bramką. Witek znalazł tutaj swojego partnera. Brawo. Brawo Speśny. Stasiewicz. Mamy, mam, gramy w pełnym składzie. Torunianie grają w pięciu. Brawo Speśny. No niestety.
I to chyba strzelec
I kolejna bramka Szmala, tak? Smal.
Igor Smal, tak! Druga bramka tego zawodnika w tym pojedynku. Coś niesamowitego, drodzy Państwo.
To jest jakieś, jakieś no, Niewyobrażalne. Graliśmy już pięciu na pięciu, wybroniliśmy, można powiedzieć, trzy przewagi. Graliśmy już pięciu na pięciu, a tutaj taka sytuacja, o właśnie. No ale proszę, proszę zwrócić uwagę, to jest młody chłopak, ale jaką on tutaj zachował naprawdę no, doświadczenie.
Torunianie mają dwadzieścia minut do, do końca tego meczu i przegrywają jedną bramką. Tutaj naprawdę wszystko może się jeszcze zdarzyć w tym meczu.
Tutaj wyprowadzić krążek, dobre podanie Lemana. O, widzimy, że mają gdańszczanie to opanowane te e, zagrywki tutaj e, dwa na jeden.
Znakomicie bawią się na trybunach kibice z Gdańska, ale jeszcze prawie dziewięć minut do końca tego spotkania.
Bardzo niebezpieczna sytuacja. Tutaj widzieliśmy, Polodna podawał na tak, na tak zwaną zmianę kierunku krążka do Witka. O, widzimy, jak oni tutaj szukają siebie. Jeszcze raz próba strzału na zmianę, zmianę kierunku krążka. Wszystkie krążki, wszystkie akcje jeden na jeden i w tercji gdańskiej drużyny, i w tercji drużyny toruńskiej w większości wygrywają, wygrywają gdańszczanie. No kolejna, kolejny, kolejny, kolejny atak, kolejny faul. Sędzia jest blisko, leży zawodnik toruński na lodzie, sędziowie tego nie przerywają. No to jest niesamowita sytuacja, no chyba zdrowie zawodnika jest w tym momencie ważniejsze.
I jest bramka dla drużyny z Gdańska.
No to jest, to jest po prostu niesamowita sytuacja. Jak można dopuścić do czegoś takiego? Widzimy, że Toruńczyk leży na lodzie. Myślę, że to jest jakaś poważniejsza kontuzja. Widzieliśmy atak z tyłu na bark Tor- Toruńczyka. Proszę zwrócić uwagę.
Oby tam nic poważnego się nie stało, chociaż nie wyglądało to dobrze.
No widzimy, że sędziowie, sędziowie anulują, anulują yy, zdobycie bramki i nakładają karę, która rzeczywiście się należała na, na zawodnika drużyny gdańskiej. Teraz mamy dużo czasu, nie spieszyć się, nie można się spieszyć, trzeba naprawdę zagrać bardzo dobrą pozycję, ustawić, ustawić zamek i poczekać. No, to jest chyba jedna z najładniejszych bramek tego sezonu.
Jest bramka dla Energii! Ależ akcja!
Naprawdę trzeba przyznać teraz Toruńczykom, zagrali to wyśmienicie. Jedno podanie do tyłu, zagranie na skrzydło do, to był chyba Sadretinow.
Tak jest.
I proszę zauważyć, nie myślał z pierwszego krążka tutaj bramkarz nawet nie zdążył mrugnąć, można powiedzieć, okiem. I ta bramka jak najbardziej zasłużona. Na pewno po meczu trener drużyny gdańskiej, znając, znając Ziętarę, będzie miał wielkie pretensje do arbitrów, ale myślę, że oni popełnili błąd przy tej, przy tej bramce, którą tam uznali na początku i Całkiem słuszną decyzję podjęli, wycofując się. Jest!
Ależ sytuacja!
No niesamowita!
Bartosz Fraszko!
Bartek Fraszko, proszę, można powiedzieć, zrobił takiego replaya z podobnego miejsca jak yy, bramka zdobyta na, na dwa dwa.
Gol!
Też strzał bez przyjęcia, bez zastanowienia się i jakie emocje w tej chwili są na Tortorze. Można powiedzieć, z piekła wróciliśmy do nieba.
Ależ mecz, ależ emocje!
Proszę popatrzeć, podobna sytuacja, to jest Bulik po lewej stronie bramkarza. Bartek bez zastanowienia wypalił tutaj z półklepki. No, myślę, że w takim momencie to yy, yy, wszystko, że tak powiem, wszystko.
Ależ Speszny tutaj w tej ostatniej akcji także popisał się.
A tak, brawo, ale jeszcze chyba. Tak, mamy to.
Koniec!
Mamy to.
Dziś to ten pan triumfuje. Juri Czuch i jego drużyna zwyciężają derby północy, ależ po jakich emocjach wszystko dziś było. Marek Kasprzak, Michał Tuszyński, dziękujemy, kłaniamy się nisko.
Do widzenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.